Bóg z wami. Jestem sam na sam ze sobą. Ach, jakież ze mnie podłe tępe bydle.
Miłościwy książę, racz przyjąć najgorętsze powitania z okazji powrotu do Danii!
Jest żoną mojego ojca, brata mego stryja, lecz przypomina on mojego ojca nie bardziej niż ja Herkulesa.
Nadeszła nocy czarnoksięska pora, gdy otwierają się groby, a piekło tchnie jadowitym oparem ku ziemi.
Że dojść do tego mogło 2 miesiące po jego śmierci. Nie. Nie tyle nawet, nie dwa.
Sytek dojadłem.
Tak świetny król! A był przy tamtym jakby Hyperion przy satyrze.